Okej, dzięki. Cześć. Jestem już na żywo, a nie zauważyłam tego. Dajcie znać, kto będzie. Jest jedna na razie osoba. Fajnie. Ja w tym tygodniu chciałabym kontynuować temat poziomów świadomości Hawkinsa. Cześć, wszystkich witam. Cześć, Jarku. Nie wiem, czy Cię widziałam kiedyś u siebie. Basia jest chyba też. To są takie live'y poranne, na których opowiadam na tematy, które się nasuną, które się pojawiają jakby w trakcie, bo oprócz tego są te live'y wieczorne, wtorkowo-czwartkowe, we wtorki, czwartki. I w tych wieczornych jest konkretnie 7 zasad spełnionego życia na podstawie 7 nawyków skutecznego działania Coveya. Tutaj rano w którymś momencie pojawił się temat poziomów świadomości Hawkinsa i to właśnie będę tutaj kontynuować. Na razie jest trochę nerwowo na trasie, ale gdzieś tam za chwilę stanę w korku. <laughs> Nie wiem, czy mi się to uda bez pomocy, bez zerknięcia na jakieś pomoce naukowe, że tak to nazwę. Może tak, mam nadzieję, że tak. Te poziomy świadomości Hawkins opracował na podstawie wielu lat badań i z udziałem testów kinezjologicznych. Cześć Madziu, cześć Basiu, fajnie Was widzieć. Cześć Jola. Dzisiaj mamy taki temat średnio może przyjemny, <clears throat> dlatego że pierwszy poziom według Hawkinsa to jest wstyd. Najniższy poziom, najniżej. Najniżej jak może świadomość zejść, żeby nie użyć słowa upaść, to jest wstyd.
I ten wstyd kalibruje się na poziomie 20 log w skali logarytmicznej. Ja tłumaczyłam w piątek, przynajmniej starałam się wyjaśnić, na czym ta logarytmiczna skala polega. <clears throat> No, polega ona na tym, że ten wzrost z 20 na 30 nie jest o 10, tylko jest o 10 do potęgi 10. Właściwie no, między 10 do potęgi 20 a 10 do potęgi 30 to jest wzrost potęgowy. I bardzo to mocno widać. No i tak, pierwszy jest wstyd, a na drugim szczeblu mamy poczucie winy, winę. I potem kolejny to jest żal, nie, apatia. Apatia, a potem właśnie smutek i tak dalej. Dzisiaj o tym pierwszym poziomie, może uda się mi opowiedzieć też o drugim. Wina jest najniżej skalibrowana i jest to taki poziom, kiedy zupełnie nie chce się żyć, kiedy to jest poziom depresji, poziom takiego całkowitego poczucia braku sensu i też odwrócenie się od Boga, od boskości. Wstyd bardzo mocno się wiąże z takim poczuciem, że to ja, ego jest wyżej niż Bóg. Bóg w tym poczuciu wstydu jest Bogiem, którego nie chcemy, którego nie jakby w jakiś sposób tam nie, którego się boimy, który jest żałosny, jest taki, no, jest zły, zły jest właśnie na poziomie już wyższym. Na tym poziomie Bóg po prostu jest żałosny, nie ma się wsparcia od Niego, następuje odwrócenie od tego Boga. Wstyd jest czymś, co przeżywamy jako też dzieci nieraz i wstyd nam zabiera całą energię do życia. Dlatego właśnie jest on najniżej w tej całej skali Hawkinsowskiej. No i tak, gdy przypomnicie swoje poczucie wstydu <clears throat> kiedykolwiek i jakkolwiek, no to jest to naprawdę bardzo dojmujące uczucie, którego się w zasadzie nie da zapomnieć, <clears throat> aczkolwiek by się chciało. I fajnie jest ten wstyd odpuścić. Ja dawałam w zeszłym tygodniu linka do takiej strony. Napisałam do tej pani, bo te Cała ta strona jest objęta prawami autorskimi. Ja na nią trafiłam nie przypadkiem oczywiście, ale niespodziewanie dosyć. I co? I na tej stronie są przepiękne medytacje uwalniania, zgodnie z techniką uwalniania typowo Hawkinsa, która się tutaj pojawiła w zeszłym tygodniu. Napisałam do tej pani z zapytaniem, czy ona jakby właściwie z informacją, bo prawa autorskie nie obejmują udostępnienia adresu strony, natomiast obejmują to, gdybym ja chciała Wam tutaj tę medytację puszczać i w jakiś sposób się nimi posiłkować w takiej swojej też odpłatnej pracy. No nie robię tego, więc myślę, że tutaj żadnego nie ma złamania tych praw i zachęcam do tego, żeby sobie z tych medytacji korzystać. One są bardzo dobrze zrobione. Jola wiem, że tam już zaglądała i mu wpisałaś mi, że to jest warte tego, żeby sobie to, żeby to zrobić. Ten pierwszy poziom, wstyd, to jest też upokorzenie, tak? Upokorzenie i no ten Bóg taki żałosny, to jest jeden z ważniejszych elementów tutaj tego stanu. Jest to taki stan właśnie bardzo bliski śmierci i często też kończy się śmiercią. Często jest tak, że na tym stanie wstydu można popełnia się samobójstwa. To jest stan głębokiej depresji też. Przy czym, co ciekawe, Hawkins udowadnia też i mówi o tym, że te stany świadomości mogą być społeczności, nie? Mogą dotyczyć całych społeczności. I no i to jest takie dążenie do autodestrukcji, do destrukcji, ale też właśnie do destrukcji, nie tylko do autodestrukcji, ale i do destrukcji. I jest to stan, w który można popaść nawet z bardzo wysokiej kalibracji, bo osoby takie jak wysoko wibrujące idealiści w którymś tam momencie, typu nawet Hitler, czy inni tacy działacze, tak, którzy potem, nie chcę to wymieniać z nazwiska, żeby nie przywoływać tych egregorów, nie wydaje mi się to słuszne, żeby przywoływać tutaj te postaci, ale jest tak, że z bardzo wysokiego poziomu, zresztą ogólnie politycy, prawda, wszyscy, można powiedzieć, może nie wszyscy, ale znakomita większość. W momencie, kiedy są Zaczynają tę swoją działalność, są bardzo wysoko skalibrowani na poziomie 400. To jest wysoki poziom, poziom idealizmu, poziom takiego przekonania do słuszności, do otwartości też, otwartość też na innych ludzi i myślenie o innych. Natomiast w trakcie swojej kariery w którymś momencie upadają bardzo nisko, nawet bardzo, bardzo, bardzo destrukcyjnie. No tak jak już wspomniane tutaj panna H. Więc to jest też taki stan, w którym może popaść, czy może być w którymś momencie, może doświadczyć bardzo oświecona dusza. Dlatego, że w którymś momencie następuje to zejście i odbicie się, tak? Jest to wtedy traktowane jako taki rodzaj trampoliny, zejście na sam dół, aby się odbić, aby się wznieść następnie o wiele, o wiele wyżej. Jest to odzwierciedlenie także nienawiści do samego siebie, bardzo głębokie, a przez to, że nienawiści do samego siebie, to nienawiści również do świata. I <clears throat> no i z tego się właśnie bierze też ta bardzo, jak tu są zamieszania, bardzo niedobra i jakby to powiedzieć, no konsekwencja, groźna konsekwencja jakby przełożenia tej nienawiści na zewnątrz, tak, od siebie na zewnątrz. No, wygląda na to, że o dziwo nie mam dzisiaj korka. To mnie trochę zbiło z pantałyku, ale zaraz zobaczymy, czy tutaj stanę gdzieś na chwilę. No, musiałabym te live'y jednak robić na bardziej stabilnych warunkach niż samochód. Każdy z tych hawkinsowskich stanów świadomości ma swój, można powiedzieć, coś takiego jak kontrstan. <clears throat> Jest, co przyciągane jest i co jest odpychane w stanie wstydu. <clears throat> Jedną z ważniejszych takich rzeczy jest karanie siebie. <clears throat> Przyciągamy to, <clears throat> ale nie mogę mówić o tym. Ja przeżyłam w którymś momencie swojego istnienia bardzo głęboki wstyd. <clears throat> I to było jeszcze w tym wcieleniu. Hawkins też mówi tutaj o karmie, o tym, że z pewnym poziomem rodzimy się już, z pewnym poziomem energetycznym. W dodatku przejmujemy poziom energetyczny społeczności, w której się rodzimy, czy też rodziny, w której się rodzimy. I to jest bardzo silne i bardzo, no, w konsekwencji Poważne, natomiast w trakcie oczywiście życia możemy i mamy powinność to zmienić. Także tutaj nie jest tak, że jesteśmy <clears throat> na to zaprogramowani i amen, ale no mamy szansę, możliwość i tak jak już powiedziałam, w pewnym sensie obowiązek wzrastania. To jest jedna z ważniejszych rzeczy w życiu, to jest właśnie wzrastanie. Oprócz karania się to jest właśnie depresja, <clears throat> jest to osądzanie, tak, jako element, który przyciągamy, będący w tym stanie na poziomie świadomości 20. Jest to także negatywność, karmiczne obwinianie się. Jaźń jest taka trochę bezwolna w tym stanie. Okej. Dobra. Mam korek. Jest surowa samoocena <clears throat> bardzo, jest potępianie, umartwianie się, jest poniżanie się, tak, w stanie tym, o którym mówimy. Nienawidzenie siebie. Jest to dotkliwość, taka bardzo silna dotkliwość, tkliwość ogólnie. To jest też taki częściowy tylko ogląd rzeczy, niemożność spojrzenia jako na całość, tak? Jest to poczucie takiego niewybaczalnego błędu w naszym życiu, że coś takiego się wydarzyło bardzo, bardzo nieodwracalnego, tak? A to jest nieprawda. Pojawia się też w tym stanie pobłażliwa samoocena. Coś bardzo ciekawego, że właśnie w stanie tym najniższym winy mamy skłonności do samooceny jakby na wyrost. Jaźń jako centrum życia też bardzo ważny element, kiedy stawiamy to ego w centrum, wypierając się Boga, ponieważ Bóg jest żałosny, nic nie może i w ogóle tak naprawdę bez mocy, to tego Boga można spokojnie wykluczyć w tym stanie. I też takie poczucie, że coś powinienem był coś zrobić, ale nie zrobiłem, tak? To jest też takie charakterystyczne. Nawet nie to, że jest powinność do zrobienia czegoś, ale że się powinno było, takie poczucie. Jest też przegrane to ja, takie poczucie przegranej życiowej, że koniec drogi, że tutaj już nic więcej mnie nie czeka dobrego. A z drugiej strony mamy te wibracje, które w tym stanie od siebie odpychamy, a więc odpychamy od siebie wybaczenie sobie, odpuszczenie, bycie widzianym.
Łagodność od siebie odpychamy, skorygowane takie już ja, które jest skalibrowane w stronę boskości. Tutaj w tym stanie jakby poza winą błąd traktujemy jako lekcję i w zasadzie jeżeli możemy sobie jakoś pomóc w tym stanie, to właśnie poprzez ufność i oddanie się sile wyższej. W tym stanie winy tego nie ma, tak? Tego jakby nie doświadczamy. Znaczy, w stanie wstydu, przepraszam. Powiedziałam winy, ale wina jest na poziomie wyższym. Ze wstydu się właśnie rodzi poczucie winy ogromne i to już, co ciekawe, to już jest nasz wtedy, o dziwo, wzrost, tak? Na poczuciu, przez poczucie winy możemy znaleźć się o 10 logów wyżej. Też, żeby z tego stanu wyjść, kiedyś słyszałam taką opinię, że jak jesteś w głębokiej depresji, w głębokim dole, to oddaj się opiece nad innymi. I to może brzmieć banalnie i wydawać się właściwie niemożliwe, no bo jak? Ja w takiej czarnej D miałabym teraz jakiś wolontariat w domu opieki albo, nie wiem, założyć jakiś choćby przyszedł mi do głowy ten dom tymczasowy dla zwierząt, czy jakiś inny sposób pomagania, kiedy w takim stanie nie jesteśmy w stanie w tym stanie działać, tak? No ale właśnie o to chodzi, że żeby wyjść z tego stanu, można zobaczyć innych, którzy potrzebują pomocy. Nie chcę powiedzieć, że oni są w jeszcze gorszym stanie, bo to jest niewłaściwe, aczkolwiek miałam to na końcu języka. Natomiast chodzi o to, że kiedy my wzbijamy się na poziom ja teraz pomogę innym, nawet jeżeli to jest z ego, nawet jeżeli to jest z takiego świadomego działania, żeby sobie pomóc, to to nie szkodzi, bo wbrew temu, co się nam tutaj często mówi, to działania... Czekajcie, bo teraz się muszę wbić na dwupas. Okej. Jakoś dzisiaj przyjechałam szybko, będę na uczelni za wcześnie. A nie szkodzi. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że świadome działanie dla innych, nawet jeżeli jest podyktowane egoizmem, takim wyrachowaniem, chcę pomóc, żeby pieniądze dobrze wydać, chcę pomóc, żeby poczuć się lepiej, chcę pomóc innym, żeby to ktoś mnie zauważył. Chcę pomóc innym, żeby pomóc sobie. To i tak to jest pomoc. I to działa oczywiście inaczej niż kiedy ta pomoc idzie z serca i nie jest wyrachowana, ale działa. Nie jest tak, że nie działa. Nie jest tak, że wtedy robi się coś niewłaściwego, bo takie opinie już spotkałam wiele razy w życiu, że jeżeli komuś pomagasz dlatego, że chcesz, masz takie ego, tak? Dlatego, że to jest twoja potrzeba, no i jak ci mam zjechać, jak tu nie ma miejsca? Przepraszam, ale ktoś mi tu mryga, jakiś niecierpliwy. Więc jeżeli pomagasz, nawet jeżeli masz to zrobić właśnie z takiego, bo ktoś ci to powiedział, tak, że to zadziała i to nie jest wcale podyktowane głębokim uczuciem, sercem, miłością i tak dalej, to nie szkodzi. To nie szkodzi. To i tak zrób to. Więc jeżeli ktoś z Was ma takie poczucie doła czasami głębokiego, albo wie, że ten poczucie, takie poczucie bezsensu, ta apatia, głęboka apatia, niechęć do życia, deprecha, to zrób coś dla kogoś. Choćby ci to miało kosztować, nie wiem, jakiś tam duży wysiłek, to zrób coś dla kogoś. To naprawdę działa. To jest jeden z najskuteczniejszych sposobów, żeby wyjść z tego stanu. Okej, kolejny taki poziom to jest poziom poczucia winy, ale omówię go już jutro. Wina jest prawie równie destrukcyjna, aczkolwiek nie tak śmiertelna jak wstyd. I jeszcze raz tutaj zachęcam do tego, żeby sobie wejść i przerobić to uwolnienie. Można to też zrobić po prostu samemu, przywołując to uczucie wstydu w swoim życiu. Na chwilę się z nim sobie będąc. Aha, i taka ciekawostka jeszcze, widzicie. Hawkins twierdzi, że 10-20 minut, między 10 a 20 minut trwa uwalnianie tych emocji, zanim one się uwolnią faktycznie w człowieku. I sukcesywne powtarzanie tego kilka razy, codziennie powiedzmy, czasami wystarczy raz, czasami dwa, a czasami trzeba to powtórzyć 10 razy, ale w którymś momencie całe poczucie winy, całe poczucie wstydu, cały ten wstyd zejdzie. Co trzeba zrobić najpierw? No najpierw trzeba go przywołać. To jest nieprzyjemne, tak? Bardzo nieprzyjemne, bo to jest najniższa wibracja. Ale no, nie ma chyba osoby, która by nie była kiedyś zawstydzona. Jeżeli nie w tym życiu, to karmicznie niesie sobie taki ładunek w sobie.
Także na dzisiaj zadanie przywołać ten wstyd i go uwolnić. I go uwolnić, bo ja już opisywałam te techniki, więc jakby nie będę się tutaj powtarzać też, ale no po prostu przywołujemy, jesteśmy z tym i nie identyfikujemy się, wyłączamy myślenie, wyłączamy ocenę, wyłączamy analizę, pozwalamy temu przyjść i odejść. <clears throat> Jaki to jest temat dla mnie, no mam cały czas chrypkę, gdy o tym mówię. To jest... Ja mam za sobą takie doświadczenie głębokiego wstydu i włącznie z chęcią śmierci, więc jakby no, to jest temat, który dawno temu już przerobiłam, że tak to ujmę, no ale jak słyszycie, albo przynajmniej ja to słyszę, to ta chrypka mi tutaj przypomina, że jeszcze jest coś do uwolnienia. No dobra. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pięknego dnia, dobrego. Jutro o 7:17 będę mówiła o winie i o tym, że jest to tak naprawdę etap i proces i nie ma gorszych i lepszych poziomów. Pamiętajcie o tym, to nie jest tak, że jak ktoś jest na poziomie wstyd w danym momencie, czy w danym etapie życia, to się coś złego z nim dzieje, to jest jakieś niedopuszczalne, to jest nieprawda. Wszystko jest właściwe w naszym życiu, wszyściutko. I trzeba pamiętać też o tej naszej zasadzie tu grupowej, wszystko zawsze działa na twoją korzyść, tak? Wszystko. Taka ufność w to, że proces, w którym jesteś, jest najwłaściwszy, ona go podnosi, tak? Podnosi ten proces, jeżeli puścimy tą naszą kontrolę i zaufamy. Buziaki, dziękuję Wam bardzo. No temat taki trochę trudny, ale po 7 poziomach, 7 albo nie wiem, chyba 7 poziomach tych takich, czyli po dzisiejszym, po tym tygodniu, spróbuję to w tym tygodniu zamknąć, to będą te poziomy wznioślejsze. Ale jak wszędzie w życiu trzeba najpierw zobaczyć jedno, żeby zobaczyć drugie. Nie da się tego przeskoczyć. Można sobie pomóc, uwalniając właśnie. Dziękuję, do zobaczenia. Ja jestem, bo ty jesteś.